Co na to pan Tomasz Loewnau?
Ja to traktuję jako rozgrywkę polityczną, tak, między obecnym rządem a Prawem i Sprawiedliwością. My jako wyborcy musimy to obserwować i niestety wizerunkowo bardzo na tym tracimy zewnętrznie, bo inne państwa widzą, że jesteśmy podzieleni. Niestety tutaj Donald Tusk i jego świta wykorzystuje wszelkie sposoby do tego, żeby jak najbardziej utrzeć nosa prezydentowi Karolowi Nawrockiemu. Mamy wrzutki odnośnie tego wniesienia aktu oskarżenia, dzień po zawetowaniu ustawy wiatrakowej. To oczywiście jednoznacznie pokazuje, że nie chodzi o istotę sprawy, chodzi tylko o to, żeby jedna pałka dowaliła drugiemu stronnictwu i później będziemy kolejny raz się zastanawiać, dlaczego nie było nas przy stole, gdzie podejmowano naprawdę bardzo ważne decyzje. Tak jak ostatnio mieliśmy okazję właśnie obserwować i komentować i my jako Konfederacja to zaznaczaliśmy właśnie. Niektóre sytuacje, które obserwujemy, gdzie finalnie nas zewnętrznie nie traktuje się poważnie, wynikają właśnie z tego, że mamy jedną stronę, drugą stronę i ogromny konflikt, który my już obserwujemy od ponad 20 lat. Kiedy to się w końcu skończy? Ja tak naprawdę nie jestem w stanie tego powiedzieć. Mam nadzieję, że jak najszybciej, bo po prostu interes Polski jest taki, żebyśmy zaczęli ze sobą jakkolwiek rozmawiać i najważniejsze rzeczy mogli ustalać wspólnie.
Ludzie, którzy kiedyś budowali w Polsce socjalizm, czyli powiedzmy byli w skrócie nazywani komunistami, oni później wyszli na demokratów, bo to oni są demokratami, nie? No i mamy taką sytuację, że ci, którzy chlali, bawili się z ruskimi, oni dzisiaj są antyruscy. Cóż takiego się, panie Tomaszu, stało?
Płatnik się zmienił.
Jeśli chodzi o tą demokrację, no to tak jak już powiedziałem wcześniej, obecnie rządzący korzystają z praw demokracji tylko wtedy, kiedy jest to im wygodne, kiedy to gra na ich korzyść. Kiedy nie, wtedy nagle o demokracji nie ma już mowy. A więc tutaj no, to jest kwestia po prostu mentalności typu Kali komuś ukraść krowa dobrze, Kalemu ukraść krowa źle. I ja chciałbym tutaj zaznaczyć, że te wszystkie działania są po prostu pokazaniem dominacji w zasadzie, na co może sobie pozwolić obecnie prezydent, a na co nie. Próbą dyktowania mu pewnej narracji i ustawiania mu właśnie między innymi gabinetu. Ja myślę, że ta druga strona naturalnie po prostu, no to jest racjonalne, nie będzie w to grać, natomiast próby zawsze są. Bardzo ważnym tematem jest też to, że no, nie bierzemy tutaj pod uwagę pewnego rodzaju lobbingu odnośnie na przykład tej ustawy wiatrakowej, o której już wspominaliśmy. I właśnie wtedy pojawiają się takie wrzutki jak ta obniżona cena energii rzekomo, która jest zadeklarowana. Mamy taką samą wrzutkę, która naprawdę urobi
Nie, nie, przepraszam, nikt nie mówi o obniżce cen energii, mowa jest tylko o mrożeniu cen energii.
zamrożeniu. Zamrożeniu. Tak, zamrożenie to jest no niejako obniżka.
No, obniżkę energii to my już przeżyliśmy, dlatego teraz dostajemy wyższe rachunki, ponieważ tak to zostało obniżone, że płacimy więcej. No, Czego pan nie rozumie?
Miałem na myśli to, że po prostu no, jest to obniżone względem tej ceny rynkowej. Ale oczywiście tak, pod tym względem ma pan rację. Warto zauważyć, że właśnie takie wrzutki, czy właśnie próby ośmieszenia, albo teraz ta narracja odnośnie tego auta prezydenta, które przecież było szykowane na wygraną Rafała Trzaskowskiego, no to wszystko są rzeczy, które każdy inteligentny wyborca widzi, że to są po prostu manipulujące wrzutki i nikt w to racjonalnie nie będzie wierzyć. Wynika to z tego, że koalicja obywatelska jest obecnie bardzo, ale to bardzo nerwowa, bo widzi, co się dzieje. Pokazały to między innymi te wybory w Zabrzu wczoraj. Poznaliśmy wyniki, więc no, oni wiedzą, że ich rządy się kończą i stąd próbują już wszystkich możliwości, żeby jakkolwiek teraz tę władzę zatrzymać, żeby ludzie im uwierzyli i zamiast wziąć się do roboty i zrealizować część rzeczy, które po prostu obiecali wyborcom, oni wolą robić rzeczy, które trochę obracają, a może nawet nie trochę kota ogonem. I tutaj też wynika to po części z tego lobbingu, tak, że mamy wrzutkę o zamrożeniu cen energii, żeby przepchnąć ustawę wiatrakową. Ustawa wiatrakowa no, wynika z tego, że pewne siły chciałyby i opłaca im się, żeby właśnie takie coś zostało podpisane przez prezydenta. I niestety ten nieuregulowany lobbying, on też wpływa na niższe szczeble władzy, między innymi władzy lokalnej. Tutaj przykład z mojego podwórka, gmina Biała Piska, gdzie jedna z firm zaprasza radnych gminnych do wycieczki do Amsterdamu, żeby obejrzeli sobie tam, jak pięknie działają wiatraki. Część osób tam jedzie, część, która wystarcza do większości, żeby przegłosować coś w Radzie, jedzie tam, nie wrzuca stamtąd żadnych relacji, ale korzysta z tego zaproszenia. Gmina nie ponosi żadnych kosztów, więc rzekomo według nich wszystko jest w porządku. No ale po powrocie, rok temu, przegłosowują wtedy plan zagospodarowania przestrzennego, między innymi korzystny właśnie dla tej firmy, która tam zapraszała tych radnych. To jest bardzo niepokojące, trzeba patrzeć na ręce nie tylko tutaj osobom, które odpowiadają za te ustawy i przygotowanie ich na górze, ale również na te wszystkie działania, które dzieją się lokalnie, bo to jest jeden przypadek, o którym wspomniałem i który trzeba dokładnie zbadać, tak, bo nie znamy wszystkich informacji na ten temat, ale myślę, że takich przypadków jest dużo, dużo więcej w całej Polsce.
Jesteśmy, proszę państwa, po oświadczeniu pana prezydenta Karola Nawrockiego w sprawie ustaw, które podpisał i które zawetował. Tomasz Loewnau, Konfederacja.
Widać tutaj spory wpływ kampanii wyborczej, w której oczywiście Karol Nawrocki, obecnie prezydent Karol Nawrocki, zadeklarował wiele postulatów, których będzie się trzymał, które są tożsame właśnie z poglądami wyborców Konfederacji. My patrzymy na to z dużą nadzieją, będziemy też chcieli i kontrolować, i sprawdzać, i dalej gdzieś tutaj patrzeć na ręce, jakie decyzje dalej będą podejmowane. Natomiast tutaj te decyzje są moim zdaniem osobiście racjonalne i z nadzieją patrzę na to, że przynajmniej część tych postulatów, o których tutaj wspomniał właśnie pan prezydent Karol Nawrocki, będzie dalej kontynuowana i będziemy trzymać się takiego podejścia odnośnie bardzo jednoznacznej na przykład krytyki propagowania banderyzmu w Polsce. Mieliśmy ostatnio taki głośny przypadek podczas jednego z koncertów na Stadionie Narodowym, nieakceptowalny, który był bardzo, ale to bardzo głośny i wywołał sporo emocji. Gdyby już było to wszystko uregulowane, to myślę, że nie mielibyśmy tutaj żadnej dyskusji i tak dość szybko zostały poczynione pewne kroki, żeby ta osoba, która tam z tą flagą gdzieś po prostu biegała, opuściła nasz kraj. Natomiast myślę, że to będzie tylko i wyłącznie przestroga, żeby w przyszłości nie przyzwalać, nie przymykać oczu i przede wszystkim my musimy szanować siebie i swoją historię, żeby inni na zewnątrz również to robili. Tutaj jest tego świetny przykład.